Kiedy w ubiegły piątek w moje ręce wpadł w końcu Switch O L E D, za który bardzo dziękuję naszemu wydawcy, czyli firmie Conquest, nie do końca wiedziałem, czego się spodziewać. No, wiedziałem, że na pewno ekran mnie powali, że nowe głośniki są lepsze i że dock ma wejście Ethernet. I w międzyczasie przeczytałem, że Joy-Cony są poprawione. I teoretycznie tak można by zakończyć ten materiał. Dziękuję za oglądanie, kochani. Żartowałem. Przejdźmy teraz do moich pierwszych wrażeń po weekendzie spędzonym z Nintendo Switch O L E D. Najważniejsze zmiany w tej konsoli to są te w zasadzie, o których powiedziałem na starcie, czyli oczywiście mamy ekran w technologii O L E D, który wygląda niesamowicie i tak naprawdę to dzięki niemu pokochałem znowu granie przenośne. Przez cały ten czas, jak miałem go przez ten weekend i grałem na nim w Metroida, bo jest fenomenalny i bardzo serdecznie Wam go polecam, ani przez moment nie włożyłem tej konsoli do doku, bo zwyczajnie mi było szkoda. Było mi szkoda, bo ten ekran jest fantastyczny. Tak dobre oddanie kolorów, odwzorowanie tego jest na tak wysokim poziomie, że nie będziecie chcieli wrócić do ekranu L C D i nawet mimo tego, że na co dzień na Xboxie gram na telewizorze O L E D, że mam telefon z takim ekranem w tej technologii wykonanym, to mimo wszystko to, jak dobrze został zaimplementowany w tę konsolę, przerosło moje oczekiwania. I tutaj jest to dosyć trudne do pokazania na materiale wideo, który będziecie pewnie oglądać na swoim smartfonie. Niemniej jednak postaram się w recenzji sprzętu, która pojawi się pewnie w tym tygodniu jeszcze. Będzie tam porównanie z innymi ekranami i bardzo dużo takich rzeczy, których tutaj zwyczajnie bym nie zmieścił. Chciałem Wam na gorąco zdać po prostu swoje pierwsze wrażenia z korzystania z tej konsoli. Wspominałem o głośnikach, które są lepsze i są faktycznie lepsze. To nie jest taka odmiana jak włączenie Dolby Atmos po korzystaniu z głośników stereo. Nie. Dźwięk jest zdecydowanie bardziej czysty i czuć tę różnicę od razu po włączeniu jakiejkolwiek gry. Postaram się to też pokazać w recenzji, gdzie po prostu umieszczę konsolę jedną i drugą w podobnym miejscu, przystawię mikrofon i wtedy mam nadzieję, że będzie słyszalna ta różnica w jakości dźwięku. Zobaczymy. Takie testy są dosyć trudne do zobrazowania na materiale wideo, ale mimo wszystko się postaram. Jeśli chodzi o rozmiary samej konsoli, to tutaj lekkie zaskoczenie, bowiem okazuje się, że jest ona ciut większa i na przykład taki grip od, Power, od HyperXa, który mam, nie do końca pasuje. Lewa i prawa strona, które się sczepiają z centralną bazą, w której jest powerbank, niczym Transformers, wiecie, transformacja. Nie do końca wchodzą, przez co są delikatne odstępy widoczne z tyłu. Można tak grać, No, ale widać, że ten sprzęt nie był projektowany z myślą o większym Switchu. Z pokrowcami jest sytuacja dużo lepsza. Zazwyczaj pokrowce ma, miały jakiś zapas miejsca, więc który pokrowiec nie przymierzyłem, to mimo wszystko pasował. Także z pokrowcami myślę, że możecie w dużej mierze spać spokojnie. Z gripami wszelkiej maści już raczej różnie i bym dokładnie sprawdził, czy na pewno się nadaje. Jeśli jest rozłączany, to pewnie tak. Jeśli jest stałą bryłą, jednolitą bryłą, to nie liczyłbym na to. Co ciekawe, Nintendo przeprojektowało tę konsolę nie tylko jeśli chodzi o ekran, ale także zostały zmienione guziki. Mamy zupełnie inny przycisk power, mamy inne przyciski do dźwięku. Tutaj od razu mogę śmiało zahaczyć o Joy-Cony, które według japońskiego giganta zostały poprawione. Są, powinny być trwalsze. Co się za tym kryje? Nie wiemy tak naprawdę. Może być to, że faktycznie dryfowanie, pamiętajcie, to jest dryfowanie, a nie driftowanie. Joy-Cony nie biorą, te analogi nie biorą udziału w zabójczym wyścigu i nie driftują aż do śmierci. Chociaż w sumie dryfują aż do śmierci. Ale pamiętajcie, jest subtelna różnica między dryfowaniem a driftowaniem. Więc to taka dygresja. Generalnie jest lepiej, podobno, ja nie widzę różnicy, może rozkręcę jakiegoś i zobaczę od środka, jak to wygląda, czy faktycznie są jakieś duże różnice. Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że tak jest, bo te Joy-Cony są zwyczajnie śliczne i chciałbym, żeby służyły mi jak najdłużej. Jeśli chodzi o służenie jak najdłużej, to tutaj mogę pochwalić śmiało baterię. Sprawdzałem na, na przykładzie Metroida, który jest jednak taką grą, która powinna mocno drenować baterię i ku mojemu zaskoczeniu po godzinie grania czternaście procent baterii tylko spadło. To jest fenomenalny wynik, który zawdzięczamy też między innymi dzięki ekranowi O L E D, który przy ciemnych ekranach, a tutaj jednak dużo jest tego mroku, po prostu zużywa mniej baterii, bo nie musi podświetlać tych pikseli. Zanim przejdziemy do doka, to warto wspomnieć jeszcze o nóżce, dzięki której konsola teraz tak ładnie stoi. No nóżka jest taka, jaka być powinna od samego początku. Działa jak natura chciała. Jest wykonana z aluminium, bardzo solidne sprawia wrażenie. Pod nią znajduje się miejsce na microSD, podobnie jak zresztą w przypadku Switcha V jeden, Switcha V dwa, więc tu jakiejś rewolucji karcianej nie ma. Natomiast jeśli chodzi o nóżkę, to zdecydowanie mamy rewolucję, jeśli chodzi o user experience. Jest wykonana super solidnie i aż nie mogę się doczekać, żeby zabrać tę konsolę gdzieś ze sobą w podróż i postawić ją na stoliku bez obaw, że zaraz mi się wypieprzy i sobie rozbiję ten głupi ekran. Więc tutaj ogromne brawa, to jest takie rozwiązanie, które powinno być w tej konsoli od samego początku. Jeśli chodzi o doka, wspominałem, tak, nie miałem ochoty nawet wpinać tej konsoli do doka, bo zwyczajnie nie było sensu. Natomiast sprawdzałem, bo pytaliście o różnicę, jeśli chodzi o tę przestrzeń tutaj, czy jest więcej miejsca na konsolę. Wiecie co? Ja nie stwierdziłem, żeby było więcej. Szczerze mówiąc, tak jak zerknąłem, to te wygląda identycznie. I pytaliście też od razu, czy dzięki temu, że będzie więcej miejsca, to nie będzie się rysować ta konsola. Ktoś słusznie napisał w komentarzu, że to chyba trzeba po ciemku wkładać tę konsolę, żeby ją zarysować. Nigdy mi się to nie zdarzyło. To jest mój czwarty Switch i nigdy nie porysowałem je, ani jednej konsoli dokiem. Więc czy naprawdę więcej miejsca by Wam pomogło? Myślę, że nie. A z tego co widzę, nie wygląda na to, żeby było dużo więcej miejsca. Może to jest kwestia milimetrów, ale no nie, to nie jest tak, że jest nagle, nie wiadomo, że dwa Switche możecie zaparkować. No nie, milimetry jak już, ale trudno jest to ocenić tak naprawdę. I sprawdzałem kilka innych gier jeszcze, bo tak mówiłem, że grałem w Metroida, ale odpaliłem też Diablo, bo byłem ciekawy właśnie, jak ten ekran będzie się zachowywał przy takiej grze. Tu szału nie ma. Jest lepiej, ale szału nie ma, bo Diablo dwa charakteryzowało i charakteryzuje się bardzo taką wypłowiałą z kolorów szatą graficzną, taką mroczną. Tutaj lepiej by było tak naprawdę odpalić Diablo trzy, które było z kolei zbyt cukierkowe dla niektórych. Teraz może to zyskać dzięki ekranowi O L E D. Breath of the Wild też podejrzewam, że będzie wyglądało fenomenalnie. Wszystkie gry Nintendo w zasadzie powinny bardzo zyskać na tym. Jeśli jeszcze nie jesteście przekonani, czy warto kupić O L E D a, to myślę, że mogę śmiało rozwiać wasze wątpliwości. Obecnie jest nigdzie niedostępny. Wyprzedał się na pniu i wiem, że skalperzy sprzedają teraz tę konsolę dużo drożej. Ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że, że warto, że warto, ale pod kilkoma warunkami. Jeśli mało gracie w doku, jeśli dużo podróżujecie, no to wiadomo, to wtedy jest wasza konsola przenośna stricte, to, czyli to, do czego została stworzona. No i jeśli e, zależy wam na dobrym ekranie. To znaczy wiadomo, że każdemu zależy, ale niektórzy mają wersję V dwa i może chcieliby mieć lepsze kolory. Ta konsola jest dla was. Ale więcej opowiem na pewno w recenzji, która pojawi się niedługo na kanale. Ja dziękuję firmie Conquest za dostarczenie tej konsoli do testów. Na pewno jeszcze ten jeden materiał przynajmniej się o niej pojawi. A ja póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Do zobaczenia już dzisiaj o osiemnastej w Nienawidzę Poniedziałków i w specjalnym odcinku o jednej grze, o której jeszcze nie mogę mówić. Także wypatrujcie jej bodajże o siedemnastej. Obserwujcie kanał po prostu. Serwus!
Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi i Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Gold i Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.